Siemanko, z tej strony Patryk Treat, witam Was ponownie na kanale Mam go na kapitanie. Jak pewnie doskonale wiecie, zmieniły się troszkę zasady gry w Fantasy Premier League w tym sezonie. Jeżeli tego jeszcze nie widzieliście, to odsyłam Was do nagrania, które jest u mnie na kanale, tam dokładnie wszystko wyjaśniłem. Dzisiaj chciałbym pogłębić jeden z tych tematów, a mianowicie większą liczbę chipów. Zapewne się zastanawiacie, kiedy można tych chipów użyć, kiedy warto, kiedy nie warto. Dlatego dzisiaj przeanalizuję dla Was kalendarz na start sezonu, zaproponuję kilka różnych strategii użycia tych chipów i pokażę Wam, jak ułożyć skład pod bench boosta w pierwszej kolejce. Zapraszam Was do oglądania. Zacznijmy od kalendarza topowych ekip. Jest to top dziesięć drużyn z poprzedniego sezonu. Jak pewnie zauważyliście, te kolory nie zgadzają się z tym, co widzicie na stronie Fantasy Premier League. Stwierdziłem, że zrobię to troszkę inaczej i sam przypisałem kolory według miejsca w tabeli w poprzednim sezonie, czyli top pięć drużyn z poprzedniego sezonu to jest mecz na czerwono, najtrudniejszy. Miejsca sześć dziesięć to na pomarańczowo, jedenaście piętnaście na szaro, szesnaście dwadzieścia w tym Beniaminkowie na zielono. Dzięki temu możecie sobie rzucić okiem, jak ten kalendarz wygląda, patrząc z perspektywy siły ekip z poprzedniego sezonu. I tak warto zwrócić uwagę, że na przykład w czołówce Manchester City i Chelsea w teorii mają lepszy kalendarz niż Liverpool i Arsenal. No, głównie z tego względu, że obie ekipy grają ze sobą w trzeciej kolejce. Z tego topu warto też zerknąć, że Aston Villa ma naprawdę spoko kalendarz, bo nie mają nikogo z top pięć z poprzedniego sezonu, także to też jest dosyć interesujące. Forest wygląda całkiem nieźle, jedynie ten mecz z Arsenalem w czwartej kolejce wygląda tak sobie. Bournemouth poza pierwszą kolejką też nie jest źle. Teraz przejdziemy sobie do dołu tabeli z poprzedniego sezonu. No, zawodników z tych ekip zwykle będziemy używać gdzieś tam do rotacji i warto sobie zerknąć na przykład na ekipy, które mają obrońców za cztery i pół miliona. Mam na myśli, mam na myśli na przykład Crystal Palace, Fulham, West Ham, Tottenham. Z tych ekip można wybrać fajne opcje do, do defensywy i zerkając sobie na ten kalendarz ułożyć jakąś rotację. I chciałem zwrócić uwagę na przykład na Crystal Palace, bo w grze jest Gueye za cztery i pół miliona i tak naprawdę poza tym pierwszym meczem z Chelsea ten kalendarz wygląda naprawdę ok. Tak samo Tottenham, no nie należy lekceważyć Tottenhamu. Ok, skończyli poprzedni sezon na miejscu siedemnastym, natomiast przyszedł Thomas Frank, są wzmocnienia, w pierwszej kolejce mecz z Burnley, myślę, że ta ekipa będzie dużo mocniejsza, więc nawet taka prosta rotacja obrońcy Tottenhamu, jakiś tam Udogie lub Van de Ven i obrońca Crystal Palace, czy to będzie Gueye, czy, czy Munoz, czy na kogo się zdecydujecie, to już wygląda całkiem nieźle. Jak sobie połączycie kilka różnych ekip, to można utworzyć naprawdę bardzo fajną rotację, więc możecie sobie ten kalendarz jakoś zescreenować, zerknąć na to i ułożyć sobie jakąś rotację zawodników. Na kolejnym slajdzie chciałem Wam zaprezentować kalendarz według Opta Analyst w oparciu o siłę drużyny rywali. Oni mają Opta Power Ranking.
który przypisuje siłę poszczególnych ekip. No i na tej podstawie wyszło im, że najtrudniejszy kalendarz na start mają Manchester United, Arsenal, Bournemouth i Everton, aczkolwiek w przypadku Evertonu nie wiem, czy się zgadzam, czy ten, nie wiem, czy ten kalendarz jest aż tak trudny, bo mecze z Leeds, Brighton, Wolverhampton nie są wcale takie złe, więc zwłaszcza te pierwsze trzy kolejki wyglądają całkiem ok. Później rzeczywiście Aston Villa, Liverpool to, to nieco trudniejsi, nieco trudniejsi rywale. Też trudny kalendarz ma Liverpool, więc to się pokrywa z tym, co wspominałem wcześniej, że Arsenal i Liverpool ma jednak trudniejszych rywali na starcie, natomiast Liverpool gdzieś tam powiedzmy od G W cztery ten kalendarz ma naprawdę dobry, mają, grają z Burnley, grają z Evertonem, więc tutaj wszystko zależy od tego, jaką sobie przyłożymy miarę czasową, no jak, jak bardzo patrzymy do przodu z tym, z tym kalendarzem. No i chciałbym też podkreślić, że to, że na przykład Sunderland i Burnley w teorii mają nie najgorszy kalendarz, bo siła tych rywali nie jest jakaś e, ogromna, no to jednak to są ekipy, w które raczej nie będziemy się pchać na starcie. Natomiast Aston Villa i Crystal Palace, dwie drużyny, które w teorii mają najłatwiejszy kalendarz, e, patrząc na te pierwsze pięć spotkań, no tutaj już są naprawdę bardzo fajne opcje, e, czy to w defensywie jak Konsa i Guehi, czy też w pomocy można pomyśleć sobie na przykład o Rogersie, o, o Sarze, także są opcje z tych ekip i warto na to gdzieś tam, gdzieś tam zerknąć. Jeżeli chcecie sobie dokładnie samemu przeanalizować, jaką siłę miały poszczególne ekipy w poprzednim sezonie, no to możecie oczywiście zerknąć sobie do bazy danych Opty, którą znajdziecie na stronie Fantasy Football Hub. Wystarczy, że wybierzecie sobie, że chce, interesuje Was informacje dotyczące drużyn. No i na przykład zerkniemy sobie najpierw na ofensywę, czyli goal threat. Posortujemy sobie drużyny na przykład według non-penalty expected goals, czyli nie według, według bramek strzelonych, tylko tych, które zostały wykreowane i widzicie, które ekipy były w czołówce, które były gdzieś tam na dole. Możecie ocenić siłę sobie tych, tych ekip i podobnie w przypadku defensywy możecie sobie zerknąć tutaj do zakładki Defensive i przejść sobie do non-penalty expected goals against i widzicie, które defensywy były najlepsze. I tutaj widać, że no Chelsea była w top trzy najlepszych defensyw, ma naprawdę dobry kalendarz. Może warto byłoby mieć kogoś z defensywy Chelsea. Jest Sanchez za pięć zero, jest Cucurella za sześć milionów. Warto sobie gdzieś tam na to zerknąć. No i Tottenham, pomimo tego, że jest nowy trener, no warto pamiętać, że ta defensywa nie wyglądała aż tak dobrze, ale jeżeli weźmiemy pod uwagę, że przyszedł trener Brentford, można spodziewać się jakiejś poprawy, ale zobaczcie, że Brentford wcale nie bronił aż tak wybitnie dobrze, jakby się mogło wydawać, więc to jest też coś, co warto gdzieś tam obserwować, można sobie na to zerknąć. Fantasy Football Hub jest partnerem mojego kanału. Jeżeli, jeżeli tutaj chcecie skorzystać z ich oferty, to możecie założyć konto z moim linkiem, który zamieściłem w opisie nagrania. W ten sposób nie tylko wspieracie mój kanał, ale możecie też dodatkowo skorzystać z promocji. Jest pięćdziesiąt procent zniżki na subskrypcję, a także dodatkowa promocja dla nowych osób. Jeżeli na koniec sezonu nie wygracie swojej miniligi, to możecie otrzymać zwrot zapłaconych środków. Szczegółowe informacje oraz regulamin promocji znajdziecie w opisie nagrania. Przechodzimy sobie do kolejnych tabelek. Tym razem jest to tabelka od RobTFPL, kolega, który wrzuca dużo informacji w oparciu o kursy bookmacherów i w ten sposób tutaj też pojawiła się tabelka z analizą ofensywy, kalendarza ofensywnego właśnie w oparciu o kursy bookmacherów i warto zwrócić uwagę, że jeżeli chodzi o te prognozowane bramki, w top pięć jest City, co jest zrozumiałe, bo kalendarz mają całkiem niezły. Mimo wszystko jest Liverpool, pomimo trudniejszego kalendarza, Chelsea, Arsenal pomimo trudniejszego kalendarza i Tottenham. Mamy tu pierwsze sześć drużyn i to mi też pokazuje i też Wam powinno pokazać, że mimo tego, że jakaś drużyna ma trudny kalendarz, to jednak siła drużyny też ma znaczenie. I tutaj Liverpool i Arsenal są właśnie z tego powodu, że pomimo tego, że ten kalendarz nie jest jakiś wybitnie dobry, to jednak siła tych ekip sprawia, że nadal mogą strzelać, yy, mogą strzelać dużo goli, więc yy, warto na to zerknąć. Można też sobie zerknąć na przykład na rotację wśród zawodników premium, żeby jakoś tam rotować opaską. Widzimy, że w pierwszej kolejce w teorii najwięcej goli może strzelić Liverpool lub Tottenham, w drugiej Manchester City lub Arsenal, w trzeciej wysoko jest United, chociaż nie wiem, czy ktoś będzie się pchał, chociaż Bruno Fernandesa już widziałem w niektórych draftach, także pozdrawiam wszystkich komentujących. Mocno się uśmiechnąłem, gdy widziałem te komentarze. Wysoko jest też oczywiście Manchester City, jest też Chelsea w kolejce trzeciej, w czwartej kolejce City i Liverpool. Także kto wie, na przykład może w G W cztery już szablonem będzie granie Haalandem i Salahem. Zobaczymy. Warto sobie gdzieś tam na to zerknąć pod kątem ofensywy. Ja zwracam uwagę na te drużyny, z których, z których są nieco tańsi zawodnicy, a są wysoko, jak Tottenham, Aston Villa, Brentford, Bournemouth, Brighton. Te ekipy są całkiem wysoko. Trochę mnie martwi, że na przykład Everton jest dość nisko mimo wszystko, a mnie tam kusi dwóch gagatków. Także pewnie sobie gdzieś tam to zredukuję do jednego zawodnika, bo gdy na to zerknąłem, to pomyślałem, że o kurczę, no jednak chyba trochę przeceniam ten Everton. Także warto sobie gdzieś tam to, na to zerknąć pod kątem gdzieś tam waszych własnych predykcji, skonfrontować to z predykcjami bookmacherów. I to samo się tyczy oczywiście defensywy. Jest to też kalendarz od Roba w oparciu o kursy bookmacherów. No i w czołówce są Liverpool, Arsenal i City. Więc to też może być trochę zaskakujące, bo kalendarz Arsenalu nie jest zbyt dobry, mówiąc delikatnie, a jednak tutaj bookmacherzy prognozują, że Arsenal może spokojnie dwa czyste konta w tych pierwszych sześciu kolejkach utrzymać. Wydaje mi się, że to jest w miarę realne. Faktycznie dwa czyste konta mogą być. Natomiast, natomiast no, Chelsea i City mają w teorii lepszy kalendarz, a jednak tych czystych kont Tutaj w teorii mają zachować mniej. To może też wynikać właśnie z tego, jak wyglądały statystyki defensywne w poprzednim sezonie i tutaj do tego wracam, że w poprzednim sezonie, jeżeli chodzi o statystyki defensywne, Arsenal i Liverpool to były dwie dużo lepsze defensywy niż Chelsea, która była na trzecim miejscu, no i Manchester City, który był na szóstym miejscu, więc to też wynika z tego właśnie, jak prezentowały się te ekipy w poprzednim sezonie, co nie zmienia faktu, że w tym sezonie zarówno Chelsea, jak i City mogą być, mogą być lepsze. Z ekip nieco tańszych, znaczy z ekip, których mamy nieco tańszych zawodników, wysoko pod kątem defensywy jest Forest, Aston Villa, Everton, no może z Newcastle coś się trafi fajny, jest Crystal Palace, jest Tottenham, gdzie mamy obrońców za cztery i pół miliona, Fulham jest na jedenastym miejscu, mamy West Ham na trzynastym, Brighton na czternastym, United, jak ktoś wierzy, tutaj też można pójść sobie w jakąś rotację. United ma na przykład bardzo dobry mecz w kolejce trzeciej, gdy Liverpool i Arsenal grają przeciwko sobie, więc może jakiś obrońca za cztery i pół na ławce, żeby nim zagrać w kolejce, w kolejce trzeciej. No nie można wykluczyć takiego zagrania, jest to jakiś pomysł, można sobie też na to zerknąć i zastanowić się tutaj nad rotacjami obrońców. Słuchajcie, jeżeli już mamy jakiś obraz tego kalendarza, to chciałem przejść do tematu, który może Was interesować, czyli kiedy zagrać chipy. Jaki można utworzyć plan użycia chipów w tym sezonie. Chodzi oczywiście o chipy, które mamy ten pierwszy zestaw. Musimy go wykorzystać najpóźniej do kolejki dziewiętnastej, bo jeżeli nie wykorzystamy do kolejki dziewiętnastej tych chipów, to one przepadną. Dlatego chciałem Wam tutaj pokazać, jak to, jak to może wyglądać. Zacznijmy sobie od dzikiej karty i bench boosta, bo zwykle te dwa chipy są jakoś ze sobą połączone. Pierwsza strategia, którą myślę, że wybierze sporo osób, to granie bench boosta w pierwszej kolejce, czyli od razu układamy skład z myślą o tym, że aktywujemy ławkę i gramy w piętnastu zawodników. Pokażę Wam później skład taki, który właśnie może wykorzystać tę strategię. No i gramy szybką pierwszą dziką kartę między trzecią a czwartą kolejką, czyli przed czwartą kolejką gramy dziką kartę, ponieważ wtedy jest pierwsza przerwa na mecze reprezentacji, wtedy zwykle są jakieś kontuzje, zamknie się już okno transferowe. Będziemy też troszkę więcej wiedzieć na temat oczekiwanych minut poszczególnych zawodników, może pierwsze zaskoczenia, takie jak, nie wiem, Nkunku, Barco i Quansah w poprzednim sezonie, także to może być spoko strategia. Jeżeli chodzi o drugą strategię, jest to dzika karta między siódmą a ósmą kolejką. Gramy dziką kartę przed kolejką ósmą, bo wtedy jest też przerwa na reprezentację kolejna i wtedy gramy sobie bench boosta w kolejce dziewiątej. Z reguły najłatwiej tego bench boosta odpalić kolejkę później, ponieważ nasz skład jest świeży, szansa na to, że jest dużo kontuzji, jest stosunkowo niewielka, więc jest szansa, że wystawimy faktycznie piętnastu grających zawodników i że ten bench boost da nam te kilkanaście punktów. Strategia numer trzy to jest granie dzikiej karty w kolejce dwunastej, też w trakcie przerwy na reprezentację i zagranie bench boosta w kolejce trzynastej, czternastej lub piętnastej. Dlaczego to może być dobry moment? W związku ze zmianami w, w regulaminie w tym sezonie, Jeżeli chodzi o zmiany zasad. Wiemy, że przed G W szesnaście, w związku z tym, że mamy Puchar Narodów Afryki, wszyscy będziemy mieli pięć darmowych transferów. Więc jeżeli ktoś w trakcie tych pierwszych kilkunastu kolejek uzbiera dużo transferów, to będzie wiedział, że przed kolejką piętnastą chce wykorzystać wszystkie transfery, no bo w G W szesnaście i tak będzie miał pięć transferów. Więc granie dzikiej karty w kolejce dwunastej z planem wykorzystania później transferów, żeby zbudować tą ławkę, mi-, minimalnie ją skorygować. Wiecie, na przykład gracie dziką kartę w kolejce dwunastej, a przed trzynastą, czternastą lub piętnastą ktoś Wam wypada, no to i tak macie te transfery, i tak planujecie je wykorzystać i możecie sobie, e, i tak tego bench boosta zagrać. Albo gracie dziką kartę w kolejce dwunastej i bench boosta w kolejce trzynastej, a transfery w kolejkach czternaście i piętnaście, które i tak trzeba wykorzystać, wykorzystujecie po to, żeby tą ławkę posprzątać, czyli na przykład schodzicie sobie z jakiegoś bramkarza rezerwowego za cztery i pół miliona na bramkarza za cztery miliony. Na przykład ściąg-, ściągacie jednego napastnika taniego, taniego, który kosztował sześć i pół, bierzecie napastnika za cztery i pół, no bo już zagraliście bench boosta i ten napastnik nie będzie Wam potrzebny. Do tego się przyda kilka dodatkowych transferów, a skoro przed G W piętnaście i tak te transfery de facto trzeba spalić, to jest to jakiś pomysł. I alternatywny plan, który tak naprawdę opiera się o tym samym założeniu, czyli że przed G W piętnaście trzeba wykorzystać wszystkie darmowe transfery, możemy przetrzymać dziką kartę. Wyobraźmy sobie, że układacie taki skład, z którego jesteście zadowoleni. Zawodnicy dobrze punktują, wszystko jest ok. Po co grać szybką dziką kartę? Możecie sobie spokojnie poczekać, e, i zagrać bench boosta w kolejce piętnastej. Zbieracie transfery, zbieracie, no bo zakładam, że jeżeli jeste-, jesteście zadowoleni ze składu, nie robicie aż tak dużo transferów, możecie sobie zaoszczędzić jeden, dwa, trzy, cztery transfery. I na przykład wchodzicie w G W piętnaście mając cztery darmowe transfery i myślicie sobie, dobra, to ja teraz robię cztery transfery, żeby zagrać bench boosta. Klikacie cztery transfery, aktywujecie bench boosta w kolejce piętnastej, a w G W szesnaście, kolejkę później, sprzątacie tą ławkę, sprzątacie sobie ten skład, układacie ten skład na nowo. Jaki jest plus? No znowu macie pięć darmowych transferów, więc gdy po dzikiej karcie pojawi Wam się skład na kolejkę siedemnastą, to nie dość, że macie świeży skład po dzikiej karcie, to jeszcze dodatkowo macie pięć darmowych transferów. I te pięć darmowych transferów tak naprawdę możecie sobie nimi gospodarować, albo możecie je sobie powoli rolować co kolejkę, żeby zawsze mieć cztery pięć transferów, aby przygotować się już do pierwszych blankowych i podwójnych kolejek. I powiem Wam szczerze, że ja się nie zdziwię, jeżeli to będzie strategia, którą użyje dużo graczy, którzy gdzieś tam opierają się na długoterminowej analizie. Ta strategia moim zdaniem jest całkiem sensowna, czyli budujecie skład na kolejkę pierwszą z założeniem, że nie gracie szybkiej dzikiej karty, staracie się w międzyczasie zachowywać transfery po to, żeby zagrać bench boosta w kolejce piętnastej, następnie dzika karta w kolejce szesnastej I znów macie świeży skład, pięć transferów, znowu możecie planować do przodu. To jest dla cierpliwych, to jest generalnie dla cierpliwych. Później powiem o strategii dla osób, które są bardzo niecierpliwe, bo można teoretycznie wykorzystać wszystkie chipy już w pierwszych czterech kolejkach i to w sumie ma sens. Przechodzimy do, drugi, do drugiego chipa, w zasadzie trzeciego, bo omówiliśmy już temat już dzikiej karty i bench boosta. Jeżeli chodzi o potrójnego kapitana, moim zdaniem w pierwszej części sezonu, zakładając, że raczej nie będzie podwójnych kolejek, najlepiej byłoby wykorzystać tego potrójnego kapitana w dobrym meczu z Beniaminkiem, na jakimś topowym zawodniku. I wymieniłem tutaj czterech topowych zawodników. W zasadzie mogłem jeszcze uwzględnić Isaka, to błąd z mojej strony, że tego Isaka tutaj nie uwzględniłem. W każdym razie warto sobie na to zerknąć, jakie są opcje na kapitana wśród tych najlepszych zawodników. Haaland ma mecz z Burnley u siebie w kolejce szóstej, Leeds u siebie w kolejce trzynastej, mecz z Sunderlandem u siebie w kolejce piętnastej. Salah ma mecz z Burnley na wyjeździe w kolejce czwartej, mecz z Sunderlandem u siebie w kolejce czternastej i mecz na wyjeździe z Leeds w kolejce piętnastej, ale warto pamiętać, że Salah może wylecieć na AFCON już w kolejce szesnastej, więc zobaczymy, czy jakoś będzie oszczędzany, czy nie. Warto mieć to mieć z tyłu głowy. Palmer najlepsze mecze ma tak: Sunderland u siebie w kolejce dziewiątej, Burnley na wyjeździe w kolejce dwunastej, Leeds na wyjeździe w kolejce czternastej. A Saka najlepsze mecze ma mecz u siebie z Leeds w kolejce drugiej i to jest ciekawa opcja, żeby zrobić różnicę, jak ktoś chce szybko wykorzystać wszystkie chipy. Wydaje mi się, że stosunkowo mało osób będzie miało Sakę w swoim składzie. Leeds to jest niezły rywal, bo oni będą grali raczej otwartą piłkę i może się okazać, że taki Saka, którego prawie nikt nie ma, na potrójnym kapitanie w kolejce drugiej może zrobić jak najbardziej ciekawą różnicę. Oprócz tego Saka ma dobry mecz w kolejce dziesiątej, gdzie gra z Burnley na wyjeździe, a także w kolejce jedenastej, gdzie gra z Sunderlandem na wyjeździe. Zerkam jeszcze na Isaka, bo nie wprowadziłem go na grafice, ale Wam powiem, że Isak ma w kolejce trzeciej mecz z Leeds na wyjeździe. Następnie w kolejce piętnastej ma mecz z Burnley u siebie, a w kolejce szesnastej z Sunderlandem na wyjeździe. Więc widać, że generalnie nie trzeba się spieszyć z tym chipem, bo między powiedzmy kolejką dziesiątą a kolejką piętnastą mamy kilku zawodników premium, którzy mają jakiś mecz z Beniaminkiem, więc można sobie dać czas na poznanie gry tych Beniaminków, siły tych Beniaminków i wtedy wykorzystanie tego chipa na konkretnym zawodniku pod konkretnego rywala. Natomiast jak ktoś chce, ktoś chce szybko zagrać tego chipa i zrobić e, szybko różnicę w minilidze, no to też jest jakaś e, opcja dla Was. No i ostatni chip, który nam został, to free hit. Wydaje mi się, że free hit, czyli chip, który pozwala zmienić cały skład tylko na jedną kolejkę, a później wraca wasza stara ekipa, to jest taki, taki chip, który można wykorzystać albo w przypadku jakiegoś losowego wydarzenia, typu losowa blankowa lub podwójna kolejka. Wiecie, nagle mamy ogłoszenie, że w grudniu są jakieś burze, śnieżyce i tak dalej, nie zagra nagle i Liverpool, i Arsenal, a wy macie tam sześciu zawodników, no to jest mega problem, nie?
E, i możecie wtedy szybko zagrać sobie tego free hita, więc można sobie tego free hita przetrzymać, a alternatywa, można tego free hita zagrać wtedy, gdy nasi zawodnicy premium, jeżeli mamy dużo po-, napastników, pomocników, napastników premium, którzy grają przeciwko sobie. I mamy kilka takich, e, takich spotkań. Jest to na przykład mecz Liverpoolu z Arsenalem w kolejce trzeciej, mecz Arsenalu z Manchesterem City w kolejce piątej i mecz Manchesteru City z Liverpoolem w kolejce jedenastej. Natomiast jeżeli przytrzymacie tego chipa na dłużej, uważ-, uznacie, że dobra, nie gramy go tak szybko, trzymamy sobie go na tak zwaną czarną godzinę, to nawet jeżeli nic losowego się nie wydarzy, to i tak będą dwie fajne okazje, żeby tego chipa wykorzystać. E, To jest e, Boxing Day, czyli kolejka osiemnasta, gdy z reguły w te święta jest trochę rotacji. E, I kolejka dziewiętnasta, ostatnia, w której można zagrać chipa, akurat przypada na Sylwester i Nowy Rok. I wtedy też mogą być jakieś rotacje, więc możecie na przykład uznać, że trzymacie tego free hita do końca, a jeżeli go nie wykorzystacie w międzyczasie, to na przykład albo w Boxing Day, albo w tej kole-, tą kolejkę, która zaczyna się w Sylwestra, zagracie tego free hita, żeby mieć samych pewniaczków, żeby mieć pewność, że na bank wystawicie jedenastu dobrych zawodników i macie solidną ławkę rezerwowych. No i jest oczywiście, jak sobie spoglądacie na te różne momenty, w których można zagrać, e, te chipy, pewnie część z Was już zauważyła, że tak naprawdę można zagrać sobie bench boosta w kolejce pierwszej. Następnie w kolejce drugiej zagrać sobie potrójnego kapitana na Bukayo Sace w meczu z Leeds. W kolejce trzeciej zagrać sobie free hita, e, i wywalić zawodników Liverpoolu i Arsenalu, którzy grają ze sobą, obładować się zawodnikami innych ekip. E, no i wtedy w kolejce czwartej można zagrać dziką kartę i posprzątać ten skład, więc można teoretycznie wykorzystać wszystkie chipy już na starcie sezonu i to może się udać. Może się okazać, że po trzech, czterech kolejkach macie naprawdę bardzo dużo punktów, ale wydaje mi się, że lepiej część z tych chipów zachować. Także ja zakładam, że w pierwszych czterech kolejkach no jest szansa, że jakiś jeden z tych chipów użyję, ale nie wiem, czy będę chciał użyć wszystkie cztery. Wydaje mi się, że część sobie zachowam na, e, na później. Najbliżej mi chyba do tego, żeby zagrać właśnie bench boosta w kolejce pierwszej z planem grania dzikiej karty w kolejce czwartej. Przygotowałem Wam skład, który możecie ułożyć na pierwszą kolejkę, e, który możecie sobie gdzieś tam też edytować, bo jest to taka struktura dosyć elastyczna. O stru-, o tym, jak powinna wyglądać struktura składu, opowiadałem też w poprzednim nagraniu, do, do którego Was, e, odsyłam. E, Jest to dosyć właśnie elastyczna struktura składu, który można wykorzystać do tego, żeby zagrać bench boosta w kolejce pierwszej. Na co trzeba zwrócić uwagę? Na bramce mam Sancheza i bra-, grającego bramkarza za cztery zero z Leeds, Darlow, który gra w meczu u siebie z Evertonem. Jeżeli ten Darlow straci skład, no to ten budżet pozwala mi na podmiankę, e, tych bramkarzy na dwóch bramkarzy za cztery i pół miliona, więc można sobie pójść w jakiegoś tam, e, Kellehera, można iść w Verbruggena z Brighton, można iść w Areole z, e, West Hamu. Są opcje, żeby tutaj sobie wskoczyć na bramkarzy za dwóch za cztery i pół miliona, zamiast bramkarza pięć zero plus cztery zero. Natomiast jeżeli będzie grał Darlow, to warto go mieć i wtedy można mieć Sancheza jako opcję z defensywy Chelsea, która gra z Crystal Palace w pierwszej kolejce.
W obrońcy oprócz tego, w obronie mam oczywiście dwie opcje premium, czyli Virgila i Gvardiola. Zrezygnowałem z, z Gabriela, ponieważ on w tych pierwszych kolejkach i generalnie Arsenal w pierwszych kolejkach ma dosyć trudny kalendarz, dlatego postawiłem na te dwie opcje premium. Można też oczywiście tutaj dać Cucurellę na przykład i podwoić sobie defensywę, to też jest jakiś pomysł. I dorzuciłem trzech tanich obrońców, którzy mają duży potencjał i fajny mecz w pierwszej kolejce. Jest to Van de Ven z Tottenhamu, który gra z Burnley, De Cuyper, który gra z Fulham u siebie i Wan-Bissaka, który gra na wyjeździe z Sunderlandem. Minuty De Cuypera trzeba jeszcze śledzić, tutaj trzeba się upewnić, że on będzie pewniakiem do gry. Jeżeli nie będzie, to na pewno poszukamy jakąś inną alternatywę za cztery i pół miliona. Jeżeli chodzi o pomocników i napastników, to generalnie wszyscy zawodnicy mają dobry mecz. Palmer gra z Crystal Palace u siebie, Wirtz z Bournemouth u siebie, N D I gra z Leeds na wyjeździe, Kudus gra z Burnley, e, u siebie, jest Haaland na kapitanie z Wolverhampton, jest Solanke w meczu z Burnley u siebie, Welbeck w meczu z Fulham i Anderson jako tani pomocnik za pięć i pół miliona, który ma dobry mecz z Brentford u siebie i on może dawać też punkty za pracę w defensywie, więc taki Anderson spokojnie może zrobić na przykład cztery punkty, może nawet pięć punktów, jeżeli zachowa Forest czyste konto i to może być naprawdę fajna opcja budżetowa na ten sezon, o tym też wspominałem w poprzednim nagraniu. Natomiast jeżeli chodzi o te punkty za akcję w defensywie, na pewno zrobię na ten temat jeszcze osobne, osobne nagranie. Na co trzeba zwrócić uwagę? No w tym składzie nie mam Salaha. Dlaczego zrezygnowałem z Salaha, a dałem tutaj, y, Haalanda? Z dwóch powodów. Po pierwsze, wydaje mi się, że patrząc typowo na pierwsze trzy kolejki, Haaland ma troszkę lepszy kalendarz od Salaha, więc jeżeli w tym planie zakładamy szybką, dziką kartę, no to wydaje mi się, że lepiej postawić na Haalanda. I druga kwestia jest taka, że Haaland w tym sezonie na start kosztuje pół miliona mniej od Salaha i dzięki temu te pół miliona można wykorzystać, aby wzmocnić ławkę rezerwowych. Czyli na przykład zamiast, y, pomocnika za pięć zero mam pomocnika za pięć i pół. Nie mam żadnego obrońcy za cztery zero. Mogę mieć dwóch bramkarzy za cztery i pół lub pięć zero i cztery zero zamiast cztery i pół plus cztery zero, więc te pół miliona może się bardzo przydać w kontekście układania składu, em, pod bench boosta w pierwszej kolejce. Dajcie znać generalnie, e, co myślicie o tych planach, czy któryś z tych planów Wam się podoba, co sądzicie też o, o tym składzie, który, e, który zaproponowałem. Jestem ciekaw, e, Waszych opinii. E, Jeżeli nagranie Wam się podobało, m, to proszę kliknijcie kciuka w górę, bo to pozytywnie wpływa na algorytmy YouTube'owe. Jeżeli klikacie tego kciuka w górę w aplikacji YouTube na telefonie, to dodatkowo możecie podbić to nagranie, za co będę niezmiernie wdzięczny. Pamiętajcie, że subskrybowanie kanału to najlepszy darmowy sposób na okazanie wsparcia, a jeżeli zależy Wam na dodatkowych korzyściach i prywatnych kanałach komunikacji ze mną, to w opisie pod nagraniem znajdziecie też link do Patronite'a. Ja wszystkim patronom bardzo dziękuję za okazane wsparcie, no i zachęcam Was do odpalania powiadomień, aby nie przegapić kolejnych materiałów. W kontekście kolejnych materiałów dajcie mi znać w komentarzu, jakie tematy Was najbardziej interesują. Na pewno zrobię osobne nagranie na temat tych punktów w defensywie, bo to jest temat, który uważnie studiuję, ale pewnie inne tematy też Was interesują, także dajcie znać w komentarzu, o czym chcecie kolejne nagrania. Ja Was do nich serdecznie zapraszam. Za dziś dziękuję, trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.